Pan Bóg kocha rozwój. Szaweł z Tarsu, czyli święty Paweł, miał jedną ogromną pasję. Tą pasją był Jezus Chrystus. Szaweł był zafascynowany Jego osobą, był oczarowany, był zachwycony. Robił wszystko, co tylko możliwe, aby poznać bardziej Jezusa Chrystusa, aby jeszcze bardziej się do Niego zbliżyć. Całe swoje dotychczasowe życie przed poznaniem Chrystusa uznał za śmieci, uznał za nic niewarte. Postanowił całym sobą poświęcić się poznawaniu Jezusa Chrystusa i głoszeniu Go innym. Oddawał temu swoje serce, oddawał temu swój czas, oddawał temu swoje zdrowie, oddawał temu całe swoje życie. Paweł zwierzał się swoim czytelnikom, iż nie tylko wszystko uznał za stratę ze względu na najwyższą wartość poznania Jezusa Chrystusa, ale miał ogromne marzenie, aby już dostać się do nieba i już być z Bogiem. Mówił, z dwóch stron doznaję nalegania. Pragnę iść do Pana, pragnę się spotkać z Nim, bo to o wiele lepsze, ale wiem, że dla was muszę jeszcze pozostać tutaj na ziemi, aby głosić wam Ewangelię. Serce Pawła rwało się do Chrystusa. Jest to coś, co jest absolutnie niezwykle w osobowości Pawła. Zafascynowanie, pasja, miłość do kogoś, kogo uznał za najwyższą wartość w całym swoim życiu. Pan Bóg kocha rozwój, a ważną zasadą naszego wszechstronnego rozwoju jest posiadanie pasji.